Siema, dzisiaj z okazji Dnia Dziecka opowiem wam, dlaczego kiedyś to było, a teraz to nie ma. Śmianie się z ludzi, którzy tak uważają, jest super nieświeże i już nieśmieszne. I jest to tylko już w tym momencie po prostu smutne. Tacy ludzie wciąż istnieją i wciąż tak mówią.
Te dobre czasy, te lepsze czasy, te lata dziecięce, jak się codziennie wybiegało na dwór, by poznać świat, codziennie poznawałeś coś nowego. Miałeś miękką czaszkę jeszcze, byłeś jak gniotek. Do tej pory miałeś w głowie tylko mąkę ziemniaczaną, ale teraz powoli, z dnia na dzień, dochodziła tam wiedza. Każdy dzień był ekscytujący, wypełniony zupełnie nowymi doświadczeniami i bodźcami.
Tyle bodźców, moje oczy nie nadążają za ilością informacji, które do niej docierają. Ha, człowiek zaczyna się zastanawiać, czy to pudełko cukierków pudrowych, które wyjebałem w całości przed chwilą, to czy tam przypadkiem nie miało też czegoś innego. A potem jak dorośniesz i nie zrobisz nic ciekawego ze swoim życiem i gdy highlightem twojego życia jest ten wiek dziecięcy, to nie dziwne jest później, że namiętnie wracasz do tych myśli z przeszłości i myślisz sobie i romantyzujesz,
jak to kiedyś to było zajebiście, a teraz nie jest zajebiście.
Plus dochodzą do tego takie ludzkie schematy jak chęć bycia lepszym od innych i chęć należenia do grupy, a z braku zainteresowań i jakichkolwiek osiągnięć wtedy tą grupą staje się ludzie, którzy się wychowali w tej samej generacji co ty, a tą rzeczą, w której jesteś lepszy od innych, staje się twój wiek, bo przecież jesteś starszy, więc automatycznie jesteś lepszy i mądrzejszy od innych.
No a co, może nie jest tak? No popatrz na 3-miesięczne dziecko, no to co ono potrafi? No, nie za wiele. Ja potrafię więcej.
Uwielbiam zjawisko flexu na wiek. Tak, chwal się tym, na co kompletnie nie miałeś wpływu. To, kiedy się urodziłeś, kiedy nagle zespawnowałeś się. To jest jedyna rzecz, na którą nie masz wpływu, a ludzie sobie to przypisują jako osiągnięcie.
Tak? Haha. A moi rodzice to uprawiali seks wcześniej niż twoi. I co teraz?
Nawet znany boys band Taconafide popełnili kiedyś flex na wiek. Gdy robiłem hajs, oglądałeś Disney Channel.
Ha, kiedy ty byłeś w wieku, że oglądałeś bajki, to ja w tym wieku byłem starszy i robiłem pieniądze, bo już byłem dorosły i zarabiałem pieniądze, a ty w tym wieku to dostawałeś 5 zł od rodziców, szedłeś do sklepiku, kupowałeś pikao i było zajebiście. Bo nie potrzebowałeś zarabiać pieniędzy, nawet nie miałeś fizycznie jak zarabiać pieniędzy, bo nie byłeś pełnoletni, a ja wtedy byłem pełnoletni i nie zarabiałem pieniędzy. I co teraz? Hmm?
Ale jak tak człowiek sobie żyje w 2020 roku, to się zaczyna zastanawiać, czy przypadkiem nie ma w tym trochę prawdy, czy może faktycznie kiedyś to było, a ty teraz nie. A potem natrafia na takie rzeczy i wtedy już jest pewien, że kiedyś to było.
No niestety przyszło nam żyć w czasach remake'ów i rebootów i reboków. Ja się zgadzam z tymi ludźmi, co mówią, że są born in a wrong generation. Ja to wolałbym żyć w czasach, w których trolle to były tylko zabawki i wyglądały jak Trippie Redd. Ostatnio googlowałem sobie Boba Budowniczego. Tak jak się na pewno każdemu z nas zdarza o 3:00 w nocy googlować Boba Budowniczego, no przecież <laughs> każdy tak robi. Zobaczyłem to. To nie jest to, co ja googlowałem. Ja googlowałem Boba Budowniczego. To nie jest Bob Budowniczy. Gdzie jest Bob Budowniczy? Co to jest? Kim jest ten mężczyzna? My sobie nie zostaliśmy przedstawieni. My nie jesteśmy na ty. Nie jesteś żaden Bob. Co najwyżej Robert Budowniczy. W ogóle to jest śmieszne. Ja zawsze o tym zapominam, że Bob to jest zdrobnienie od Robert. Czyli jak ktoś... Że to jest Robert Budowniczy. Tak ma w dowodzie. Robert Budowniczy. Czemu on ma brwi? Bob Budowniczy nie ma brwi. Ja nie ufam ludziom, którzy mają brwi. Czemu on ma białka oczu? I czemu jest milenialsem przede wszystkim? Z taką szczeną to chyba czad budowniczy się powinien nazywać. Mój Bob Budowniczy to jest pocieszny pan w średnim wieku, który ma zawsze żółty kask swój na sobie. Nie wiadomo, czy ma tam jakieś już siwe placki, zakola, ale nieważne, to nie jest istotne i tak go wszyscy uwielbiamy. No popatrzcie, tej twarzy można bezgranicznie zaufać. Ja nie mam żadnych wątpliwości. A ten, <laughs> haha, kurwa, fuckboy millennials, polski hydraulik looking ass, to wygląda na takiego, że jakby twoja mama zadzwoniła po kogoś, że jest potrzebny do przepchania rur i ten by przyszedł, to potem by do niego zadzwoniła jeszcze raz, że potrzebuje kogoś do przepchania rur. <laughs> Hahaha, słyszałem, że potrzebujesz kogoś do przepchania rury, cześć. W dowodzie mam Robert, ale ty... Możesz mówić mi Bob. Huh, Bob the Builder, more like Bob the Home Wrecker. No popatrzcie na niego, to nie jest Bob budowniczy, to jest Bob cię zaliczy.
Bob cię zaliczy, wszystkiemu da radę. Bob cię zaliczy, wyrucha ci mamę.
I powiecie mi, że przesadzam. Zapytacie mnie, dlaczego mnie aż tak bardzo to obchodzi? Chcesz wiedzieć, dlaczego tak bardzo mnie to obchodzi? Naprawdę chcesz wiedzieć, dlaczego aż tak bardzo mnie to przeszkadza? Bob Budowniczy to jest ikona i bardzo ważna postać dla mnie. I na pewno nie tylko dla mnie, dla wszystkich chłopców, małych chłopców, szczególnie tych, którzy wychowali się bez ojców. To jest dla nich figura ojca, której zabrakło w domu. Dobry wzór do naśladowania. Kiedy ich własny ojciec wyszedł po mleko i nigdy nie wrócił, Bob został.
A oni mi tu kurwa wyjeżdżają z czadem budowniczym, no.
Jak mi jeszcze intro zepsuli, jak mi kurwa piosenkę pozmieniali, to nie ręczę za siebie. Nie wręczę za siebie.
Buty są?
O, Bobuś ma Teamsy! To nie wygląda jak intro do Boba Budowniczego, to bardziej wygląda jak teledysk do Fifth Harmony Work From Home.
Bob budowniczy, damy radę! Bob Budowniczy radę da!
Ciuch, ciuch, następny w kolejce jest no kolejny, no. Biorą te klasyczne, stare, uwielbiane bajki i je robią nagle w CGI. I to nie wygląda dobrze. Seriale, a szczególnie seriale dla dzieci, nie mają takiego budżetu, żeby to wyglądało dobrze. Jakimś cudem to wygląda bardziej plastikowo niż wtedy, kiedy Tomek faktycznie był z plastiku. Wiesz co, Tomek? Kogo ty próbujesz oszukać? Siebie próbujesz oszukać, bo nas na pewno nie oszukasz. No bo ja się nie nabiorę na to, że 65-letni parowóz wygląda w ten sposób. No przecież ewidentnie widać, że chłopak był robiony. Tutaj botoksik, tutaj hialuron. Podejrzewałbym też korekcję nosa. I na pewno farbuje brwi. Po 65 latach nikt nie ma tak czarnych brwi. Ty sobie poczekaj, zobaczymy, kto za miesiąc wyląduje na Instagram versus Reality. Ha, ja tutaj czytam, że w tej nowej wersji serialu Tomek i Przyjaciele to Tomek tutaj ma kolegów z całego świata.
Indie, Chiny, Australia to właśnie te kraje odwiedzi w najnowszym, 22 już sezonie kultowego serialu Tomek i Przyjaciele znana lokomotywa, która wyrusza w podróż poza wyspę Sodor.
Ha, okej, Pitbull, kurwa, Mr. Worldwide się znalazł.
Pociąg z Afryki, pociąg z Indii. No poprawność polityczna w tych czasach to już jest przesada. Już nawet Tomek się nie uchroni.
Ej, dupy będą. No, zrobiło się gorąco chyba powoli, też zamieniam się w pociąg parowy, bo zobaczcie, jak mi dymi uszami, no. <laughs> No nie powiem, koleżanka ma niezły wagon, niezłe bufory. <laughs> Jest naprawdę pociągająca. Co takiego? A, okej, dobra, przekażę. Szef kuchni mówi, że następny w kolejce do piekarnika jest... Czy ja muszę coś mówić? Czy jest potrzeba, żebym ja to jeszcze komentował? Co tutaj się najgorszego stanęło? Dlaczego to wygląda jak Family Guy? Ja jak to pierwszy raz zobaczyłem, to myślałem, że to jest z Family Guy, że jakąś parodię Scooby-Doo zrobili.
Ale nie, to jest Wyluzuj Scooby-Doo.
Jakie wyluzuj Scooby-Doo? Jak można jeszcze bardziej wyluzować Scooby-Doo? Przecież to od zawsze byli zjarani hipisi, jak mogą jeszcze bardziej wyluzować? Uważajcie, dzieci, chcecie brać narkotyki? Tak wygląda się po jednej marihuanie. Wystarczy tylko jedna. Jesteś wyluzowany. To jest paskudne, ja na to nie mogę patrzeć, to wygląda jak Johnny Test. Dzyń, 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 czy ktoś może zamawiał szczura prosto z grilla? Nie? Myszka Miki. Też znowu bez życia, popatrzcie na te puste oczy. Jakimś cudem znowu myszka Miki, która ma teoretycznie takie normalne oczy, że ma to białe i to czarne, to wygląda mniej żywo niż ta, która miała pustkę czarną w oczach. I znowu CGI z wczesnych 2000, więc wygląda to wszystko tak plastikowo. O, okej, Miki, to jest już trochę niesmaczne. My wiemy, że jesteś popularny, okej, ale to już jest megalomania, to jest już narcyzm.
Ho, ho, no co ty, byku, a ty byś nie chciał mieszkać w domu, który jest w kształcie twojej głowy?
No tak średnio bym powiedział. To jest tak, jakby Travis Scott mieszkał w tej swojej złotej, nadmuchiwanej głowie.
Mysi sprzęt, mysi sprzęt, mysi sprzęt! Oto wasz mysi sprzęt!
O, świetnie!
Mamma mia, następne danie to Kubuś Puchatek pieczony w miodzie. A raczej moi przyjaciele Tygrys i Kubuś. Ja mam wiele pytań. Dlaczego podmiotem tego tytułu jest ktoś, kogo przyjaciółmi jest Tygrys i Kubuś? I dlaczego Tygrys jest pierwszy? I kim jest to rude dziecko?
Czemu ona go tak trzyma?
Ja widziałem na tyle dużo filmików o tym, że Michael Bublé bije swoją żonę, żeby wiedzieć, że tak jak się trzyma kogoś, to nie jest dobrze. Kubuś? Kubuś, słyszysz mnie? Kubuś, mrugnij dwa razy, jak ona cię trzyma wbrew twojej woli. Dlaczego oni mają takie stroje superbohaterskie?
I po co im te skutery?
No, zrobiliśmy badania rynku i dzieci w tych czasach to Kubuś dla nich jest za wolny.
Miś o bardzo małym rozumku, no to w tych czasach nie przejdzie.
Kubuś ma zapierdalać! Chwila, chwila, ale gdzie jest Krzyś? Gdzie jest Krzyś? Tu nie ma Krzysia, nie widzę nigdzie Krzysia. Gdzie jest Krzyś? Co zrobiliście z Krzysiem? Co zrobiłaś z Krzysiem, ty mała ruda kurwo? Zrobili go w komputerze, nawet nie widać, że on jest puchaty, tylko jest po prostu kulą plastikową. To dziecko jest przerażające, wygląda jak Sid z Toy Story. Ha, Kubuś Puchatek, more like Kubuś plastikowy taki zrobiony w 3D, co mi się w ogóle nie podoba.
A na deser mam dla Państwa zupę z żółwia.
Lego Ninjago dawno temu w trawie Multipla. To już nawet ta wersja Michaela Bay'a była lepsza. No dobra, nie było, ale wciąż niefajne.
No po dzisiejszym filmiku to powiem wam, że zaczynam mieć wrażenie, że te duże korporacje, w szczególności Disney, co wypuszczają te seriale dla dzieci, to one coś tak za bardzo się nie starają nad nimi. I zamiast robić je w tradycyjnym stylu albo stylu rysowanym, to robią je w CGI, bo tak jest taniej? A to by oznaczało, że wielkim korporacjom nie zależy na dzieciach, tylko zależy im na pieniądzach? No doprawdy. Kiedyś to kurwa było!